Robiłem.
Na reporcie byłeś kozak, a tu już nie.
Możemy do biura pogadać.
Nie.
No proszę was.
No i swój czas. Defik na ziemię, defik na ziemię.
No nie mogę.
Kamzę ściągnij i wyrzuć.
Tam ściąga i wyrzucaj.
No proszę was.
Defik dron też.
Trzeba było nie pisać reporta na nas, mordo.
Defik dron też.
Ale to ja was nic nie pisałem.
Pewnie nie pisałeś.
No proszę was. Ja w tej frakcji byłem tyle. Kocham FIB.
Dobrze powiedzieć byłeś. Dobrze powiedzieć byłeś.
No nie.
Papa.
Do trenu.
No ale to bez belki chociaż, proszę.
Z belką.
Z belką. Z belką, papa.
Lewa, prawa, góra, bok, przód, tył, jakiś tak.
Oh.
We wszystkim powinniśmy się zmieścić, coś mi się wydaje. A tamten to kurwa na pakę, ty.
No tu jest prawie puste. Patryk OG go do.
Tak, naprawdę. No proszę, no. No przepraszam, Boże. Ja nie wiedziałem, że tak pójdzie, no proszę. No proszę was. Obiecuję, że już nie będę takim konfidentem. Ja byłem tyle w FIBie. Ja kocham, proszę. Przekonaj ich. To było raz i ostatni, obiecuję.
Nie, on kupił. Dobry jest.
Proszę. No ale proszę.
Ej, ale wyjdź stąd. Jak on ci mówi, że masz wyjść, to wyjdź.
No proszę was. Obiecuję, że już tego nie zrobię. To była jedna ostatnia akcja. Nigdy tak już nie zrobiłem. I FIB był moim całym sercem. Ja poświęciłem całe 7 miesięcy na niego. Cały czas tu pracowałem, żeby zdobywać awanse. Proszę.